Cześć. Mam przed sobą dwa kable. Ten chiński posłuży jako dawca wtyczki i przylutuję ją do tego grubego kabla. Trzeba będzie ją rozciąć wzdłuż, aby się dostać do środka. No i zrobię porządny kabel, bez zakłóceń i bez buczenia dźwięku. Nożem natnę na tym zgrzewie. Możecie śmiało mocno docisnąć. Tam nic nie można uszkodzić w środku, ponieważ kabel jest zaklejony takim twardym plastikiem. Teraz dość trudne zadanie. Trzeba ten plastik rozciąć tak, aby się dostać do pinów. Pamiętajcie, aby sobie nie uciąć palca. Jak już naciąłem blisko pinów, to zwyczajnie podważyłem klej od wtyczki, a ten z łatwością wyszedł w całości. Piny można ocynować, tak aby znów było łatwiej. Ja nie używam do tego topnika, bo nie widzę powodu. Mój kabel połączę do wtyczki tak jak widzicie na schemacie. Kolory również są według mojego kabla, a każdy kabel może mieć inne kolory, dlatego najpierw pomierzyć miernikiem, który przewód jest od czego. No chyba że macie kabel, gdzie można rozkręcić wtyczkę scart, wtedy miernika nie trzeba. Gdy patrzycie na wtyczkę, to pewnie się zastanawiacie, od czego zacząć, jeśli te piny są tak małe. Ano zwyczajnie od górnego lewego pina i zjeżdżacie kolejno w prawy dół, tak aby sobie nie zasłonić przylutowanym przewodem kolejnego pina. Pamiętajcie o pincecie, która jest bardzo pomocna. Mając ocynowane końcówki, zwyczajnie przytrzymuję wtyczkę i staram się, aby przewód dotykał pina, a wtedy grotem przylutować, żadna filozofia. Mając dobry wzrok, nie potrzebuję żadnej lupy powiększającej czy dodatkowego światła. Pamiętać też należy o odpowiednim ułożeniu wtyczki scart do wtyczki A V konsoli, tak aby kabel się nie skręcał, gdy podłączymy konsolę z telewizorem, więc zawsze należy lutować jakoby w pozycji płaskiej czy też pionowej. Trudno mi to zinterpretować, ale kto raz zrobi, ten będzie wiedział, co mam na myśli. Polutowane w dziesięć minut. Zwracam uwagę na jakieś zwarcia. Tutaj w jednym przewodzie idzie pięć woltów i to może uszkodzić nam konsolę, więc ostrożnie i sprawdźcie miernikiem, jak nie widzicie dokładnie. Teraz można sprawdzić, czy aby na pewno przewód działa, a dopiero po tym zalać go klejem na gorąco.
Formuję w tym celu taki kształt, aby to wyglądało sensownie. Nadmiar kleju później można odciąć nożem, jak ostygnie. Poklejone i teraz opaska termokurczliwa. Najlepiej to sobie podgrzewać równomiernie nad palnikiem kuchenki gazowej, obracając kabel jak jakieś grillowane mięsko. Wtyczka gotowa. Moim zdaniem wygląda to w porządku. Nie jest to oczywiście fabryka, ale nie ma nic lepszego niż swoja własna robota. Obraz jest idealny. Powiedziałbym, że taki pixel perfect, zwłaszcza że tutaj gry są dwa D i te wszystkie piksele są dosłownie idealne, jakby ścięte od brzytwy. A jak jeszcze macie taki profesjonalny telewizor, to już w ogóle będzie obraz żyleta. U mnie przez skaler O D V obraz jest również genialny. Polecam Wam sobie zrobić taki kabel podwójnie ekranowany, bo to najlepsze, co można uzyskać z sygnału analogowego, podatnego na zakłócenia. To tyle w tym poradniku. Cześć!